Dobra, Zenek, odpalamy rakietę, dawaj, jedziemy.
No to start.
Ej, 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 czekaj, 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 nie byłem gotowy. Czekaj, czekaj, powoli.
No dobra, no to jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden, hop!
Zenek, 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 stój, kurwa! Zenek, błagam, kurwa, stój!
Szybciej? No to dobra.
Ziemnioki, klik, klik. <gasps> dziesięć złotych za wora i dziesięć złotych za przesyłkę. Toż to bandyci, złodzieje. Klik, klik, klik. O, dwadzieścia złotych za wora i przesyłka gratis. Bierę. Najważniejsze, że przesyłka.
Zjedz troszkę buraczków. Patrz, jak zjadł z apetytem.
Już pół słoika opierdol...
A ja chcę dokładkę.
Przepraszam.
Ach, żeby nasz Jacuś miał taki apetyt.
To daj mu apetizer. Odkąd daję go Wojtkowi, wsuwa, aż mu się uszy trzęsą.
Apetizer?
Tak, syrop dla dzieci. Apetizer zawiera wyciągi z ziół wspomagające apetyt. Zobacz, jak mu wszystko smakuje.
Mamy rozwiązanie.
Opierdol się ode mnie.
By nie jadek zjadł obiadek.
All right, so you're telling me that he stole your Pop-Tart?
Yeah, he stole my Pop-Tart.
Okay, what kind of Pop-Tart was it?
A cinnamon.
Cinnamon Pop-Tart?
Yeah.
Okay, where did he take your Pop-Tart from?
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Na górze róże, na dole mech.
Kiedyś miałem brata, ale zdechł.